Ayse jest zasmucona postawą Ömera w kwestii ich matki. W 386. odcinku Więźnia Miłości do rezydencji przyjdzie
Jülide, co na to Ömer? Sprawdź, co się wydarzy w 386. odcinku serialu Więzień Miłości.
Ömer, Erkan Meriç, nie zatrzymał Ayse Yaprak Durmaz, która postanowiła wynieść się z rezydencji.
Po kolejnym spotkaniu z córką, Jülide postanowiła rozmówić się z synem.
Kerem, Ali Yagci i Sabah Hande Cömertler zbliżają się do siebie w 386.
Odcinku serialu Więzień Miłości Jülide przychodzi, by spotkać się z Ömerem.
Domownicy są w szoku. Kiedy Ömer i Zehra Hazal Subasi wracają do domu, sytuacja jest bardzo napięta.
Wszyscy ukrywają kobietę, nie dopuszczając do tego, by zobaczyła się z synem.
W końcu Zehra przekonuje Jülide, że powinna przełożyć rozmowę z Ömerem na inny czas.
Canan Günce Mütlu wyjawia Keremowi, że Sabah jest przez niego rozkojarzona.
Cevrije Neslihan Günaydın przeprasza Aysel za niesłuszne podejrzenia.
Özge zdradza konkurencji tajemnice firmy.
Więzień miłości odcinek 386 w piątek, 11 września 2020 roku o godzina 17:10 w TVP2. Sprawdź program.